Cztery powody niezdania egzaminu teoretycznego. Pierwszym z nich jest czas. Zbyt mało czasu spędziliście na nauce i niestety tego egzaminu nie udało się zaliczyć. Powód numer dwa. Niewłaściwy sposób rozwiązywania pytań egzaminacyjnych. Pamiętajcie, żeby zacząć od zapoznania się z pytaniem, a dopiero potem przechodzicie do obejrzenia filmu lub zdjęcia, nie odwrotnie. Powód trzeci. Kontroluj czas pytania. Pamiętaj, że po trzydziestu pięciu sekundach pytanie przeskoczy na następne. Jeżeli w tym czasie nie udzielisz odpowiedzi, to niestety pytanie nie zostanie zaliczone. Staraj się po dwudziestu sekundach zaznaczyć jedną z odpowiedzi, którą prawdopodobnie uważasz za właściwą. No i e, powód czwarty, moim zdaniem najczęstszy. Otrzymujesz materiały szkoleniowe od szkoły jazdy, uczysz się tylko testów i idzie ci to coraz lepiej. Czujesz się przygotowany, idziesz na egzamin państwowy i na egzaminie państwowym dostajesz pięć pytań, których nigdy wcześniej nie widziałeś. Z czego to wynika? Nie byłeś w dziale nauka i zaliczenie. W dziale nauka i zaliczenie masz wszystkie pytania egzaminacyjne i jeżeli przejdziesz te działy dwa, z całą pewnością ten egzamin państwowy zaliczysz. Zapraszam do naszej szkoły jazdy. U nas materiały szkoleniowe otrzymują Państwo bezpłatnie. Testy egzaminacyjne, które są tutaj w tej książce, są zgodne z testami, które są w ośrodkach egzaminacyjnych. Zapisywać się Państwo mogą przez naszą szkołę, przez naszą e, stronę internetową auto myślnik king kropka p l. Zapraszam.